Co jeszcze będziemy wybaczać?
Będziemy Bo dwie stówy
Bardzo miło spotkać
Nie, gości nie mamy.
nie da i jesteśmy kwit, tak?
w miejscu zobaczyć tyle odważnych osób, które mimo swojej biedy życiowej, mimo tego, że zderza się z murem bezwzględności instytucji państwowych w naszym kraju, zdecydowało się przyjść i podzielić się swoją historią z nami, bo nasze spotkania, co już mieliśmy okazję, o czym mieliśmy okazję się przekonać i w Kaliszu, i w Turku, i w Pleszewie, i w Chorzowie, tym się różnią od spotkań z partyjnymi notablami, że to nie my będziemy mówić, tylko będziemy wam oddawać głos, bo wasze historie są najważniejsze i to jest, może zbyt górnolotnie powiem, ale to jest nasza misja, żebyśmy mogli pozwolić upublicznić wasze historie, waszą tą życiową mitręgę na skutek czyjejś bezduszności, która jest na skutek czyjejś bezduszności, bezkarności i bezmyślności. Pamiętam, jak
Ale jaki efekt, przepraszam, będzie miało to wszystko, że ludzie wypowiedzą się, państwo nas zostawicie, a my dopiero będziemy mieli problem z urzędami.
odpowiem na... i dziękuję za to pytanie. Odpowiem posługując się dwoma przykładami. Pierwszy przykład jest z Kalisza. Wczoraj w Pleszewie podszedł do... Akurat był Jerzy Książek, mnie ze względów organizacyjnych nie mogło być w Pleszewie, ale podszedł pan, który był z córką na październikowym spotkaniu w Kaliszu i po naszym spotkaniu, po dłuższym artykule opisującym historię osób, które zabierały głos w Kaliszu, podszedł i powiedział: nie wiem, jak to się stało, ale odwróciła się moja karta, zacząłem wygrywać. I to jest takie na gorąco, pierwsze, co namacalny efekt naszych spotkań, ale ten, który my założyliśmy, to jest to, żeby przede wszystkim spowodować, że właśnie tak, jak jesteście w tej sali, żebyście się spotkali w waszym powiecie, bo sami sobie już możecie udzielać wsparcia, dlatego społeczności. To nie jest przywożenie w teczce gotowej organizacji. To jest spróbowanie pomóc wam samym się zorganizować przeciwko tym, którzy z pogardą odnoszą się do waszych życiowych ambicji, planów i tego waszego działania. Ale też Mówiąc trochę technicznie, może nawet technokratycznie, ale szczerze, wasze historie też są po to, żebyśmy my mogli je opublicznić w raporcie. W raporcie o niesprawiedliwości w Polsce. Ten raport będzie się tym różnił od innych raportów. Nie będzie w nim słupków statystycznych, nie będzie suchych cyfr, będą wasze historie. Żeby właśnie spersonalizować tą biedę, która jest w wyniku, to co już powiedziałem, bezduszności, bezkarności i defilady głupoty czasami, którą prezentują urzędnicy w naszym kraju. I ten raport, który będzie składał się z trzech części. Pierwszej, tej takiej wprowadzającej, opartej na literaturze przedmiotu, literaturze prawnej, statystycznej, to i tej, która pochodzi z oficjalnych źródeł, będzie wprowadzeniem do tej najważniejszej części, czyli waszej historii. Czasami jedna historia zajmie kilkanaście linijek tekstu, czasami będzie miała dwie strony, ale będzie każda opisana. Tych z Państwa, którzy będziecie na to chcieli, którzy wyrazicie na to zgodę. Trzecia część będzie się kończyła gotowymi postulatami w tym zakresie, co trzeba w tym kraju zmienić. Ten raport znajdzie się na każdym biurku osób pełniących najważniejsze funkcje w państwie. Od prezydenta poprzez prezesa Rady Ministrów, marszałków, przewodniczących najważniejszych partii politycznych, rzecznika praw obywatelskich, prokuratora generalnego i oczywiście tą litanię mógłbym długo tych stanowisk wymieniać. Ale znajdzie się też na biurkach redaktorów najważniejszych mediów w Polsce i tych regionalnych, które z wielką przyjemnością odnotowuję fakt, że dzisiaj są razem z nami, ale też tych ogólnopolskich, które taką tematyką się zajmują. My jesteśmy głęboko przekonani, a to nasze przekonanie graniczy z pewnością, że tego typu raport i dla nas naprawdę nie będzie miało znaczenia, czy będzie miał 1000 czy 2000 stron, a nawet niech waży 20 kilo jedna sztuka. Ten raport odniesie swój efekt, bo ten raport nie będzie suchym przedstawieniem jakiegoś zjawiska. To będzie prawdziwa historia następowała po prawdziwej historii. Nikt nie będzie mógł przejść koło takiego raportu w sposób Lekceważący. I to jest drugi efekt, jaki chcemy osiągnąć. Ten pierwszy, i liczę na media, że dobrze opiszą, dobrze zaprezentują dzisiejsze spotkanie, a ten drugi, troszeczkę bardziej dalekosiężny, to jest całościowy raport, od którego ja osobiście w to gorąco wierzę, parę posad w tym kraju się zatrzęsie, bo siła waszych historii, siła waszego bólu będzie świadczyła o tym, że w tym zakresie naprawdę nie dzieje się źle. Ale miejmy też świadomość, my też za was waszych spraw nie załatwimy, jeżeli będziemy wszyscy działali w pojedynkę. Ja jestem osobą poszkodowaną przez państwo. Moja firma zbankrutowała, ja zostałem bez środków do życia. Gdyby nie pomoc rodziny, trudno by mi się dzisiaj funkcjonowało razem z moją żoną i czteroletnim synem. Nie wiem, gdzie byłoby moje miejsce, gdyby nie najbliżsi. Jestem na marginesie życia społecznego, bo bardzo duże mam zobowiązania do Skarbu Państwa z tytułu dwóch sprzecznych i wykluczających się nawzajem decyzji. Swoje sprawy niestety przegrałem, ale wierzę w to gorąco, że aktywność moja i kolegów i koleżanek ze Stowarzyszenia Niepokonani będzie pomagała Wam jednoczyć się w mniejsze społeczności, te mniejsze społeczności, żeby się konsolidowały w jedną dużą społeczność niepokonanych. I na koniec chcę powiedzieć tak jak... Bo to trzeba wstać z kolan, to trzeba tak po ludzku podnieść głowę i powiedzieć nie, to prawda jest po naszej stronie, to my mamy rację, to my jesteśmy ludźmi, którzy zostali pokrzywdzeni i muszą szukać pomocy gdzie indziej, a nasi oprawcy, ci, którzy doprowadzili do tego, że musimy się spotykać i sobie nawzajem udzielać pomocy, nie dość, że są bezkarni, to jeszcze ciągle dokonują swojego dzieła zniszczenia w stosunku do następnych obywateli. Jeżeli sami sobie nawet nie będziemy w stanie pomóc, to musimy działać, żeby naszym sąsiadom, rodzinom i w przyszłości naszym dzieciom się tego typu sytuacje nie przydarzyły. Na koniec chcę powiedzieć, tak jak podczas kongresu, który miał miejsce 31 maja w Warszawie, lider zespołu Perfect Grzegorz Markowski, kończąc swój, czy zaczynając swój występ z piosenką Niepokonani, wyszedł i powiedział bardzo krótkie, proste słowa, ale jakże wymowne. Bądźcie niepokonani. Codziennie bądźcie niepokonani. I ja dziękuję i chciałbym, żeby tutaj animator całego spotkania, Franciszek Widera, który podjął się tej trudnej roli bycia tym organizatorem społeczności powiatu wieluńskiego, powiatu z Pajęczna i Wieruszowa, żeby ośmielił was trochę do tego, że warto powiedzieć nasze trudne historie i może mam taką propozycję, że od Franciszka byśmy zaczęli. Jeszcze raz dziękuję za to, że mogę być w Wieluniu.